Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. To już jest ostatni vlog przed urlopem. Ja już się nie mogę doczekać i nie wierzę w to, że nagrywam dla Was tutaj z domu już ostatniego vloga. Już niedługo będziemy korzystać z urlopu. Ja na chwilę obecną musiałam się tutaj wspomóc lampą, żeby mnie tutaj oświetlała. Normalnie o tej porze świeci mi tutaj pięknie słoneczko, wpada już tutaj mi przez okno i to miejsce akurat jest fajnie oświetlone, ale zapowiadają na ten tydzień cały czas te deszcz, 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 także cały tydzień deszczowy, pochmurny, no i taka pogoda jest u nas. Znowu w Portugalii zapowiadają trzydzieści osiem stopni, więc w ogóle taka gorączka, że dla mnie to już są za wysokie temperatury, ale na szczęście też ten dom, który tam mamy, on jest tak zbudowany, że on na dole ma kamień. To wszystko jest z kamienia i tam jak się wchodzi do tego salonu na samym dole, no to jest taka różnica temperatur i na zewnątrz jest bardzo gorąco, a w środku jest taki chłodek, bo ten kamień trzyma chłodek. Poza tym zainwestowaliśmy też w klimatyzację, bo tam bez klimatyzacji byłoby ciężko. No i takie będzie dla nas schronienie przed tym upałem. I jeszcze co do tego domu, no to słuchajcie, tam mieliśmy kupić, to znaczy docelowo kupiliśmy takie skrzynie obok kanapy zamiast stolika. Te skrzynie pokazywałam Wam tam którymś z, z vlogów z Portugalii. One są metalowe i mają takie wieczka drewniane, tak jakby drewniane. No i to miało nam zastąpić stolik, ale stwierdziliśmy, nie, kupimy normalny stolik obok kanapy, żeby stał. No i ostatnio właśnie znajomy Luisa mówi, wiesz co, ja mam w piwnicy taki stolik mały, on leży już parę lat, być może byś chciał tam sobie wziąć ten stolik. No i Luis poszedł zobaczyć i ten stolik, słuchajcie, jest idealny do naszego domu. On nam się tak tam tak wpasuje, bo on też jest drewniany, my tam mamy właśnie kamień z drzewem, z drewnem, ktoś mnie kiedyś poprawił. I on właśnie jest drewniany i będzie tam fajnie pasował. Później Wam go pokażę, jak zejdę do piwnicy, to jeszcze przed zapakowaniem, bo musimy go teraz wysłać do tej Portugalii, także jak tam dojedziemy, to ten stolik być może za tydzień dojdzie tym transporterem, ale to nic nie szkodzi, my tam mamy tyle roboty na początek i ogarniania, że akurat z tym stolikiem się nie spieszy. I oprócz tego dał jeszcze Luisowi, słuchajcie, taki ciężki, to jest chyba ceramika, taki talerzyk z taką pokryweczką. O, tutaj się chwyta i proszę bardzo, może być na masełko, może być na coś innego.
żeby właśnie sobie tak schować. No wiecie, ludzie mają różne gusty, gusty się też zmieniają, nieraz coś kupujemy, później leży w piwnicy i uznał właśnie, że to też jest mu niepotrzebne, nie używają takich rzeczy, i, a akurat nam będzie super tam pasowało. Także to wszystko jeszcze musimy wysłać. Ja zaraz idę do pracy. Dzisiaj w ogóle mamy też takie ostatnie wyjście przed wakacjami, żeby się pożegnać. Idziemy do restauracji. Właśnie wszyscy pracownicy tam idą i też będzie fajnie, takie pożegnanie. No a pojutrze mamy piknik z dziećmi, ale wiecie co, ten piknik, to ja nie wiem, jak to wszystko wypali, bo to wszystko jest tak nasiąknięte, to podłoże tym deszczem, że ja nie wiem, jak oni planują ten piknik, no ale tak to jest w tym przedszkolu. Dobra, ja lecę do pracy, a Was zapraszam serdecznie na tego ostatniego już tutaj z Niemiec vloga. <laughs> Słuchajcie, my już jesteśmy po pracy i jedziemy, odpalam właśnie auto, jedziemy do restauracji. To jest moja koleżanka, która ze mną pracuje na takim samym stanowisku w sumie jak ja, też się uczy, tylko jest teraz przechodzi na drugi rok, a ja na trzeci, ale byłyśmy cały czas w tej samej grupie i teraz właśnie, oh my god, <laughs> w przyszłym, w przyszłym roku y, będzie w innej grupie, nad czym ubolewam, bo bardzo ją lubiłam.
Auf der Seite.
Ich habe jetzt gerade äh, Rosi gesagt, dass du gehst zu andere Gruppe jetzt nächstes Jahr und ich werde sehr leiden, dass du dahin gehst.
Ah, ich vermisse dich auch sehr.
Ja, aber wir werden uns ein bisschen sehen, ne?
Ja,
Und äh, fahren wir jetzt zum Restaurant.
ja. Dann essen wir was Leckeres.
Was wirst du essen, weißt du schon?
Nee, ich muss noch gucken, was ich essen soll.
Okay. Lachs magst du?
Nein.
Ne? Und Fleisch auch nicht bestimmt.
Nein. Ich glaube, ich esse äh, Pfannkuchen.
Okay, das sind andere Sachen. Sind da Pfannkuchen? Ich habe nicht gesehen auf der Liste hier.
Ja. Kiras meinte
Dobra, słuchajcie, jedziemy jeść, bo już e, tam czekają.
Crespelle.
E, stół jest zarezerwowany. Was jest tu?
Crespelle gefüllt mit Ricotta und Spinat. Überbacken.
Okej. Okay. E, Rosie będzie jadła naleśniki z czymś tam, z czymś tam.
Ja.
A ja jeszcze zobaczę, co tam sobie zamówię. Także jedziemy.
Sometimes I'm wrong, sometimes I'm right, but I really know nothing about what You need me to say.
Ej, kto się tak cieszy, że przyszła? Kto się tak cieszy, że przyszłam do domu? O, o, o! No co ty zgłupiałaś? Duszka zgłupiała! Ej! Ty wariatko! Ty wariatko, ty! Ty wariatko! Sama byłaś i się teraz ciesz. Nie, z Hubertem byłaś, no. Chodź, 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 gdzie ty tam skakujesz? Chodź tutaj.
Same every day, feelings and pain. Everyone said that I better do something. You are no good to me, but still. Ooh, I want you forever. Tears in the sunlight, is it a fair fight? River to ocean, can't hide emotions. You and me is wrong, but still.
Zdrówko. Ja już się ogarnęłam, koktajl wypity, śniadanko zjedzone i zaraz lecę do pracy. Jak to dzieci mówią w przedszkolu, jeszcze tylko dwa razy spać i już będzie urlop. <laughs> I tak właśnie jest u mnie. Dzisiaj, wiecie co, w ogóle co do snów, bo dzisiaj wstałam i śniło mi się, że byłam kelnerką, podawałam coś tam, jakieś dania, ale tylko w zastępstwo i ludzie się mnie pytali tam właśnie przy stoliku, że chcą coś zamówić, ale tam była nazwa i nie wiedzieli, co to jest. No i ja, że byłam w zastępstwo, a nazwa była jakaś taka francuska, no to spojrzałam na stronę i zobaczyłam, którą, na której stronie jest to danie, które chcieli zjeść, a strona była, miała numer sto czterdzieści sześć. No i słuchajcie, tak ten numer zapamiętałam, że zobaczyłam, wstałam i zobaczyłam, mówię, a zobaczę, co jest w tej mojej książce właśnie na tej stronie sto czterdziestej szóstej. I akurat w tej jednej książce, którą czytam, była pusta strona. Cała książka jest zapełniona, a tutaj akurat były, jest tam chyba sześć pustych stron i akurat sto czterdziesta szósta strona jest pusta. Co to oznacza? To oznacza, że sama sobie ten scenariusz na tą sto czterdziestą szóstą stronę muszę napisać i znaleźć ten sens tego snu. Co do snów, jeszcze tutaj Wam tak szybciutko przed pracą opowiem. Nie wszystko, nie będzie to taki e, typowy vlog o snach, ale powiem Wam takie e, dwie sytuacje. E, przykładowo, e, ja chodziłam do liceum, gdzie były prawie same dziewczyny. To było takie damskie liceum. E, I raz mieliśmy tam klasę sportowców e, i to byli sami chłopcy. Więc to była taka jedyna klasa właśnie, e, oni grali w piłkę nożną i to była jedyna taka klasa e, sportowców, chłopców. Wiecie, w tamtych latach, jak się było nastolatką, no to oczywiście każda dziewczyna e, chciała znać, e, znać, mieć znajomych w tej klasie. No i oni po roku czasu, oni się gdzieś przenieśli do jakiegoś innego miasta, oni też mieszkali z nami w internacie. No i po tym roku czasu już ich tam nie było ze dwa lata i właśnie któregoś razu mi się przyśnili w nocy i ja tej mojej koleżance mówię, pamiętasz, kiedyś chodzili tutaj taka ta, ta klasa sportowców, ciekawe co tam u nich, właśnie mi się śnili i takie coś mniej więcej.
No i słuchajcie, ja pojechałam do szkoły na zajęcia i po zajęciach wracam do internatu i oni jadą ze mną w autobusie, cała ta klasa. To było tak dla mnie uderzające i nie do uwierzenia, że po dwóch latach właśnie jak mi się przyśnili, to ja jechałam z nimi w autobusie. I moja koleżanka, jak słyszała te niektóre historie, które jej opowiadam o tych snach i jak to, i ona była w ogóle na bieżąco, to mówiła naprawdę, że to jest niesamowite. I tak samo kiedyś miałam taką jakąś przelotną miłość, nie pamiętam nawet jak ten chłopak się nazywał, ale dał mi taką srebrną bra- bransoletkę wtedy i przyśnił mi się po, nie wiem, po roku czasu, kiedy go tam właśnie już nie było, już dawno go nie widziałam i przyśnił mi się i mówiłam właśnie do tej mojej koleżanki też, pamiętasz tego i tamtego, co mi dał tą bransoletkę, tam coś tam też o nim zamieni- zamieniłyśmy. No i, no i mówię właśnie, że, że mi się przyśnił. No i słuchajcie, w ten dzień, to był piątek, bo w piątek właśnie wracałam z internatu pociągiem zawsze do domu na weekend. No i słuchajcie, w ten dzień właśnie, co mi się przyśnił, idę do pociągu. To był ten pociąg taki, jak to się mówi, niepośpieszny, tylko ten taki normalny, osobowy. Nie, nie pamiętam, jak takie pociągi się nazywają. W każdym razie siadłam w jednym z przedziałów i patrzę, on wchodzi i siada i ze mną rozmawia. Tam zamieniliśmy też parę zdań. No i wiecie co, dla mnie to też, pamiętam to do tej pory, bo ja go już bardzo dawno nie widziałam i nagle jak on się mi przyśnił, to wsiadł ze mną razem do przedziału. Oczywiście później to opowiedziałam mojej koleżance i takich snów, różnych historii ze snami, nie wiem, tam jeszcze Jezus mi się śnił, Maryja, takie różne jakieś kościelne, religijne sny, ale to już teraz nie będę opowiadać. I jeszcze wam powiem, trzy lata temu, jak byłam właśnie w Portugalii, no to y, śnił mi się taki straszny wypadek jakiś samolotowy, że samolot y, leci na jakieś budynki, na jakieś miasto, jakiś taki wypadek i gdzieś tam wybucha. Y, I nie zapomnę właśnie tych wieżowców, te, to znaczy nie, nie wiadomo jakie wieżowce, ale duże miasto i ten samolot tam spada i gdzieś tam y, to samolot czy helikopter, już nie pamiętam teraz. W każdym razie, słuchajcie, to mi się śniło, opowiadałam to Louisowi i wieczorem o dziewiętnastej, tak jak, jak tam lecą wiadomości, o dziewiętnastej czy o dwudziestej, nie wiem, to był wieczór, w ten sam dzień patrzę w telewizji, jest takie, taki sam obraz, taki sam wypadek, jak mi się właśnie to śniło. Ja już nie pamiętam, co to był za wypadek, gdzie to było i jak, ale w każdym razie nie zapomnę tego samego właśnie widoku, że to było to samo, co w moim śnie.
I e, ja powiem Wam, że przestałam już dawno na tym się koncentrować, przestałam dawno e, o tym myśleć, no ale takie, takie, takich rzeczy, niektórych takich właśnie snów się nie zapomina. W każdym razie takie rzeczy, które są niewytłumaczalne dla nas, y, jakieś takie trochę nadprzyrodzone może, no to mnie osobiście przerażają, tym bardziej, że ich nie kontrolowałam. Może dobrze, że ich nie kontrolowałam, nie mogłam kontrolować, nie, w ogóle się na tym nie koncentrowałam, żeby je kontrolować, bo mnie to po prostu przeraża. To są takie jakieś niewytłumaczalne rzeczy, a wiadomo, co nieznane i takie nie, nie do wytłumaczenia, no to przynajmniej mnie przeraża. I to jest właśnie ten stół, który chciałam Wam pokazać. On jest z takich belek drewnianych i jest bardzo ciężki. Właśnie zaraz będziemy go pakować, żeby go przetransportować. Ale chciałam go Wam właśnie wcześniej pokazać. On wygląda tak.
I miss that sexy smile, looking forward to see you. I hope I will lose control. Love you every night, no checking the time, just us loving you all night long. I can let you go, baby, it's the right, we already know, and we feel it. I really do, I said the truth, we can't go any road. Need you now. I'm your queen and you the king right now. This a kingdom, let's play it how you like. Haha, how does it make you feel? Or you wanna change? I'll be whatever what you like. We can dance, you got to move tonight. Stars are watching us in the sky.
Eine Tsunami-Warnung hat heute früh die Menschen rund um den Pazifik aufgeschreckt. Auslöser war ein schweres Erdbeben im Osten Russlands.
Ostatni dzień do pracy, słuchajcie. I urlop. Cieszę się. A jeszcze po południu mam do fryzjera, ale nie lubię chodzić do fryzjera, słuchajcie. Powiedzcie, czy też tak macie. Ale cichutko, są wakacje, więc nie ma dużo aut, nie ma dużo ludzi. Niektórzy już na urlopach. No i ja zaraz też. Dzisiaj luźny dzień, tylko trójka dzieci, więc można sobie trochę pomalować w przedszkolu.
Mm, mm. I've been Navy Blue, been somebody's fool, but all I remember now is being with you. Light up every room like a super bloom.
Ja wróciłam do domu i słuchajcie, włosy są tak zrobione, podoba mi się. Najważniejsze, że te końcówki takie już wysuszone są podcięte i ten ton w ogóle tej farby, tych pasemek bardzo mi się podoba, także ona zapisała w komputerze, następnym razem będę wiedziała, jaki to był odcień. I ona mi tak tylko, wiecie co, je ułożyła na suszarkę i jutro mam znowu termin tylko na ułożenie, żeby po prostu pojechać w takiej świeżej fryzurze. Ale tak sobie myślę, jak mi będzie się ta fryzura trzymała do jutra, jeszcze takie proste, naturalne, to być może tak zostawię. Jutro mam w każdym razie dać znać, jak nie przyjdę, to mam po prostu zadzwonić i powiedzieć, że nie przyjdę, ale zobaczę, zdecyduję jutro. No, także na urlop włosowo już przygotowana jestem, jeszcze tylko paznokcie jutro. No i nadszedł ten dzień, dzień wylotu i dzień pakowania. Przynajmniej dla mnie, bo Louis już się wczoraj spakował, a ja jeszcze nic nie ruszyłam. Tak nie lubię się pakować, no ale na szczęście mam osiemdziesiąt procent bagażu, to będą sukienki, więc myślę, że jakoś szybko to pójdzie. No a później na dziesiątą mam na paznokcie, no, <clears throat> więc muszę gdzieś tak o wpół do dziesiątej wyjechać. I jednak skoczę do tego fryzjera później, dlatego że te włosy są ok, ale na jutro już będą takie sflaczałe, więc niech mi je dzisiaj jeszcze tak umodeluje i popsika trochę lakierem, żeby one się trzymały na jutro. Więc skoczę tam. A więc rozpoczynamy pakowanko.
Jadę, słuchajcie, na paznokcie. I tak wygląda u nas pogoda wyjazdu. Deszczyk, deszczyk i jeszcze raz deszczyk. Proszę bardzo.
Dobra, słuchajcie, pazy zrobione, pazy wyszły tak, u rąk i u nóg mam ten sam kolor, taki pomarańczowy, malinowy. Nie wiem, jak to światło się tutaj odbija, jak to wygląda, czy to nie wygląda tak za bardzo czerwono, ale chyba nie. W każdym razie muszę jeszcze tutaj ogarnąć parę rzeczy i lecimy, wychodzimy. I widzimy się już w Portugalii. Mam nadzieję, że te vlogi tam będę mogła montować normalnie, że wszystko klapnie tam z internetem i z tym całym montowaniem. Także widzimy się już niebawem i trzymajcie kciuki, żeby w samolocie nie trzęsło, bo ja się tak boję. Słuchajcie, ja już jak teraz sobie pomyślę, to już mam takiego stracha. Dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia na drugim końcu Europy.